Siemano, dziś tip odnośnie błędu, który zdarza się przy nauce swingu, konkretnie swingu jednorącz i może mieć przełożenie na zarzut tudzież rwanie. Zwróćcie uwagę, na filmie Paweł ma bardzo mocno wysuniętą łopatkę do przodu i o ile u Pawła może to nie jest potencjalnie niebezpieczne, bo Paweł jest trójboistą i tak też ustawia się do martwego ciągu, żeby poprawić wynik, o tyle u kogoś początkującego może to być już potencjalnie niebezpieczne z tego względu, że może świadczyć o braku napięć w konkretnych gdzieś tam partiach mięśniowych, które za łopatkę odpowiadają. Natomiast jeśli chodzi o samego Pawła, poprawa tego też może być potencjalnie korzystna z tego względu, że w tym wypadku ketle będą dla Pawła jakby przygotowaniem motorycznym pod jego dyscypliną główną, jaką jest trójbój siłowy. I wzmocnienie tej pozycji łopatki mocniej ustabilizowanej może też się przełożyć na poprawę wyników w martwym ciągu. I o ile poprawa tego u Pawła nie jest trudna, nie była trudna, bo wystarczyło powiedzieć: Paweł, ściągnij łopatkę i Paweł łopatkę ściągał, bo Paweł jest kumaty, no tyle możecie mieć czasami takiego misiaczka, który nie do końca będzie wiedział, co gdzie ma i jak się ściąga łopatkę i nie do końca będzie to czuł, dlatego mam dla Was tutaj drill. Otóż drill jest prosty, w pozycji górnej swingu, czyli tak jakby planka stojącego z ręką przed sobą, łapiemy powerband na haku, czyli tak jakbym trzymał ketla i staramy się ściągnąć łopatkę na miejsce i zapakować głowę kości ramiennej do stawu ramiennego. Wypuszczamy w kontroli tą łopatkę, z powrotem pakujemy, robimy takich kilka powtórzeń, może kilka przytrzymań 5 do 15 sekundowych, po czym przechodzimy od razu na odważnik i staramy się to samo uzyskać już w pracy z odważnikiem. Dajcie znać, czy zadziałało u Was, czy macie takie problemy, czy macie podopiecznych z takimi problemami. No i tyle. Pozdro.